Czy nie wiedzieć czemu porusza się po bezdrożach.
Good work, Lieutenant. If it's reliable, the information you've brought back will give us a real edge as we plan our assault on Everon.
Sir, I'm confident it will prove reliable.
Excellent. Now, I want you to take a leading role in the counterattack. So first we need to assign you to a squad. There are two groups of men scattered to the northeast of here. Make your way to the crossroads out towards Arunde and gather them under your command. Then join Major Johnson near the town of Guise, which is coming under heavy fire, and help to repel the enemy forces.
Yes, sir.
Teraz mam przełomowy moment w naszej karierze wojskowego. Zostajemy dowódcą drużyny. Tak więc sprawy się nieco pokomplikują, gdyż mamy pod naszą opieką całkiem sporą liczbę ludzi. Więc będziemy musieli się nauczyć nimi sprawnie dowodzić, aby być efektownymi w walce.
Come in, Papa Bear. This is Armstrong. Lieutenant Armstrong. Hey, that's got a nice ring to it. <clears throat> I'm in position, but I can't see my unit. Over.
Armstrong, we copy you. Alpha Squad is inbound from the north. E T A, two minutes. As for Bravo, well, we've lost contact with them. They last reported in from Arundi. Said they had radio problems. Suggest you send a jeep and go find them. Papa Bear out.
Obsługa jest bajecznie prosta, wszystko wykonujemy przy pomocy naszego radia, a jednostki oznaczamy przy pomocy klawiszy funkcyjnych.
Two, driver, get in, jeep.
Stąd też może być nas maksymalnie dwanaście w drużynie.
Roger. Two, ready.
Two, move to zero, six, one. Two, ready. Two, move to Echo, Delta, four, five. Moving on.
Jak widać, bardzo sprawnie nam poszło wysłanie, wydanie pierwszego rozkazu.
Alpha Squad reporting for duty, sir.
No, tymczasem dołączyli do nas nowi
Five, ready.
żołnierze, także nasza drużyna się poszerzyła. Przy okazji warto się tutaj zaznajomić z radiem, z którego poprzednio korzystaliśmy nie tak, nie tak często, jedynie do podstawowych informacji. Teraz jednak będzie naszym głównym narzędziem, gdyż zawiera ono wszystkie najważniejsze rozkazy. Tak więc pod jedynką umieszczone są rozkazy dotyczące poruszania się, takie jak trzymanie się formacji, postęp, stanie, czekanie na dowódcę, chowanie się. Pod dwójką mamy wyznaczanie celu dla poszczególnych jednostek, pod trójką tryby ognia i ataku, również obserwowanie danego kierunku.
Sir, I've reached Arundi. Bravo is right here, sir.
Seven, eight, follow one.
Mhm. Mamy już nowe jednostki w drużynie, to trzeba im wydać rozkaz. Pod czwórką mamy wszystko związane z pojazdami, czyli wsiadanie.
Two, waiting.
Obsługa jest bajecznie prosta, także nauka tego nie wymaga dużo czasu.
Two, seven, eight, get in, Jeep. Roger.
Hmm, teraz otóż zadajemy dwójce nakaz powrotu do szyku.
Two, fall back into formation. Roger.
Choć może być to problemem, gdyż jest ona daleko i nie będzie wiedziała, gdzie jesteśmy.
Where are you?
Więc najprościej klikamy myszką na drodze.
Two, move to three, zero, seven, two.
Dwójka w sprawny sposób przyjdzie.
Roger.
Pod piątką mamy to wszystko, co my, z czego korzystaliśmy już wcześniej, czyli wszystkie statusy, brak paliwa, amunicji, ranni i cele. Wzbogacone to zostało o wzywanie wsparcia. Pod szóstką działania dla poszczególnych jednostek.
A pod siódemką zachowania. Ósemka to szyki, a dziewiątka przydzielanie naszych jednostek do specjalnych pododdziałów. Zero to odpowiedzi, które już, z których już wcześniej korzystaliśmy.
Three, four, five, six. Get in, truck. Roger.
Teraz nie wystarczy poczekać, aż dwójka wróci za rudy. Czy nie wiedzieć czemu porusza się po bezdrożach. No i proszę bardzo, to jest. Wystarczy się załadować, wybrać wszystkich i nakazać
All move to Charlie, India, three, three.
przemieszczenie się do base. Jak widać, bez jakiejkolwiek naszej ingerencji, no poza wydaniem rozkazu, nasze jednostki przemieszczają się tam, gdzie chcemy. Proste, łatwe i przyjemne.